W tym filmie wracamy na panierowanego schaba, gdzie postanowiłem zdobyć najrzadszą księgę z limitowanym enchantem odporności na n1mc.pl. Do jakich rzeczy posunę się, żeby zdobyć to zaklęcie? Oglądajcie do końca, żeby to zobaczyć.
Dawno mnie nie było na panierowanym schabie. Nie oszukujmy się, pewnie już troszeczkę odstaję z ekwipunkiem. Tutaj patrzę, mam chociaż w sumie spodnie klata 26, no to nie najgorzej, to nie najgorzej w sumie, tak mi się wydaje przynajmniej, bo tu ludzie biegają 24, 25, 27 chyba z tego co wiem. A tu widzę na razie w ogóle sami tacy słabsi <laughs> biegają, więc w sumie takie klata i ten to nie jest najgorzej, tylko tutaj jest gorzej, widzę miecz 23, no i ogólnie secik, no secik jest totalnie do poprawy, totalnie do poprawy, ale w dzisiejszym filmie głównym celem będzie dla mnie zdobycie odporności. Odporność to jest najnowszy enchant, najnowszy i chyba już w tym momencie mogę powiedzieć, że najrzadszy enchant.
Księga Odporności to enchant, który był do zdobycia podczas eventu Dnia Dziecka. Nakładamy go na spodnie i w momencie, gdy nasz pasek zdrowia zejdzie poniżej 50%, to enchant się aktywuje i otrzymujemy wtedy efekt odporności 4 na 15 sekund, co praktycznie niweluje wszelkie hity z jakiegokolwiek miecza, dlatego jest to jedna z najdroższych książek w tym momencie na rynku.
Tu widzę, że są po 360 milionów. To mogłoby się wydawać, że jest dużą kwotą, ale patrząc na topkę, to wszyscy mają po 1 900 milionów, więc chyba te 300 milionów problemem nie będzie, żeby je zdobyć. Sprawdźmy sobie ogólnie, co ja jeszcze mam tutaj w Ender Chestie, bo ja generalnie nic nie pamiętam. Tu mamy jakieś itemki 2019, no właśnie, to były te czasy. Ale mam, o, proszę bardzo, mam klucz epicki dwa razy i klucz rzadki. Ej, to może od tego sobie zaczniemy. To nie jest głupie. Co tutaj jeszcze mamy? Booster doświadczenia i booster dusz. Okej, okej. No to co, zaczynamy sobie od razu od openingu. Skrzynia rzadka. Ej, patrzcie. Skrzynia rzadka ma takie itemy, które ja bym nawet chciał. Sprawdźmy sobie, uwaga. Otwieramy pierwszą skrzynkę. I miecz 26! Ej, co jest? Najlepszy drop chyba jaki może być z tej skrzynki, bez kitu. No i już mamy upgrade'ik i to potężny upgrade'ik, bo z miecza 23 na miecz 26. Uważam, że bardzo, bardzo fajnie. Dobra, jeszcze mamy dwie epickie i tutaj może mieć 27 miecz mieć jeszcze, więc to też jest naprawdę fajne. I uwaga, miecz 25, kurczę, ale dobra, to będzie na sell. I Elytra 27, kurde, szkoda, że Elytra, bo Elytry chyba są akurat najsłabsze. Zobaczmy sobie to na rynku, bo wydaje mi się, że to od razu będzie można wystawić.
Elytrę zostawiłem dla siebie, bo nie było sensu jej wystawiać, za to miecz już był trochę warty i w momencie wystawiania go okazało się, że mam osiągnięty limit przedmiotów na rynku.
Osiągnąłeś limit wystawionych przedmiotów. O kurde, ty, czekajcie! Wystawione przedmioty. Co ja tu mam? Miałem epicki za 800 tysięcy. Udało ci się go sprzedać. No dobra, no fajnie, chociaż ten epicki teraz bym sobie otworzył, tak szczerze.
Po odebraniu pieniędzy z rynku na koncie miałem 2 miliony. Nie wiedziałem, czy to dużo, czy mało, dlatego poszedłem na strefę bezpieczną sprawdzić, ile się teraz zarabia z kopania.
Aktualnie najbardziej OP moim zdaniem generatorem. Jak już, to na nim się trzeba skupiać zawsze. Dlatego czekajcie, sprawdźmy sobie. Okej, tu mi kolega zabiera. A to, co się udało zebrać, to uwaga. Wow, 500 tysięcy, ej! 500 koła z jednego generatora.
Ej, ty, to może być mocne, to może być mocne. Jakbym jeszcze sobie zdobył lepszy kilof, bo w sumie to by na pewno też usprawniło, to byłoby na pewno spoko. No dobra, wejdźmy sobie na spawna i od razu zrobię sobie ten lepszy mieczyk, bo skoro mam go miecz 26, to czemu mam biegać z tym 23, prawda? Kowadło, pyk, ogłuszenie. No i dobra, i już kolejny itemek 26 tak naprawdę. Brakuje spodni i brakuje hełmu. Tą elytrę sobie mogę założyć, w sumie wymienić. Ja bym chciał jeszcze sprawdzić, w jakiej cenie są kilofy, bo ja mam 22 i to nie jest chyba najlepszy kilof, jaki mógłbym sobie teraz kupić. Kilofy 25 za milion? Ej! Ej, dobra, ja biorę tego za milion, 25 za milion. No dobra, ej, w sumie to ma sens, bo chyba skita jest, co nie? 25. Ja mogę z tego sam odebrać, co w sumie wydałem niepotrzebnie milion. Aj, karamba, aj, karamba. Ale dobra, tutaj jest łopata jeszcze, ej, to odbieram sobie. To wszystko mogę wystawić na sell.
Wystawiłem wszystko, co miało jakąś wartość i zaraz po tym postanowiłem trochę pomieszać na rynku.
Trzeba tutaj trochę pomieszać na tym rynku. <laughs> Trzeba pomieszać, bo widzę, że chyba nikt nie mieszał od dawna. O, ej, patrzcie! 400 koła, 495. I to mi się podoba, i to mi się podoba. Ja właśnie jestem za tą ceną 499, 500 tysięcy. Z taką ceną w sumie bym od razu wyszedł i wystawił kilka swoich dusz. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobry pomysł, dlatego od razu wezmę sobie ukośnik sprzedaj 1 za 500 tysięcy. Co tu zeszło? Łopata zeszła, widzę. Dusze są wystawione po 500 koła. Ja sobie zdejmę ten miecz 25 1.
Miecz zdjąłem z rynku głównie dlatego, że chciałem pójść na strefę bez elytr, podropić duszę, bo na ten moment wydawało mi się to najlepszym zarobkiem.
No i tak naprawdę teraz zdobywamy sobie dusze. Najważniejsze są w tym momencie dla mnie dusze. O, jest pierwsza dusza, bardzo fajnie. Druga dusza, super. No i mnie zabił. Miał jakieś dusze? Nie miał. Ten. O, ten miał dwie, fajnie, fajnie. O kurde.
Chłopaki z klanu S nie odpuszczali i konsekwentnie już od kilku odcinków przeszkadzali mi, co było uzasadnione, bo byłem w klanie Gods, który jest ich bezpośrednim wrogiem. Postanowiłem się tym nie przejmować i zmieniać CH, jak tylko ich zobaczę, i dalej dropić duszę.
O, o. Nie, zabił mnie. Tu chłopaki biegają i to mi się nie podoba, no bo ja jestem totalnie z przeciwnego klanu. O, już mnie gonią. 6, 6, 6, 6, nie, proszę, nie, proszę, nie, proszę, nie, proszę, nie, proszę, nie, proszę, nie. Sztosik, proszę, Sztosik, błagam, błagam, nie, szybka ucieczka, nie, nie, zginę, nie, Sztosik. Mam duszę, mam duszę. 5 dusz, 5 dusz, 5 dusz, 5 dusz, 5 dusz, 5 dusz. Dawaj, dawaj, ecę, dawaj, ecę. Okej, mamy to.
Mam duszę, mam duszę. Więc lecę do góry od razu i chowam. Okej, 20 dusz, 20 dusz, to już jest spoko, bo to jest mniej więcej 10 milionów. Wiadomo, że to chyba i tak się nie umywa do kopania no bezpiecznej, tak szczerze, więc sobie też to stestujemy. Dobra, zdobyłem generalnie 22 dusze, więc nawet nie najgorzej. Lepiej by to wyglądało, jakbym właśnie odpalił sobie booster i miał swój ekwipunek, bo wiecie, bo tak to generalnie, no jest ten problem taki, że boję się, że stracę te itemy, prawda? Nie jestem w dobrym <laughs> klanie, aktualnie Ezy tutaj dominują. Dlatego co, na razie mam tyle, więc wystawię sobie to od razu jeden za 500 tysięcy, dalej trzymamy tą cenę i co, mi się wydaje, że wyciągnąłbym sobie właśnie kilof i łopatę i spróbował sobie troszeczkę pokopać na bezpiecznej i zobaczyć, jak to tam by leciało, bo wydaje mi się, że to wbrew pozorom może być naprawdę bardzo, bardzo fajny zarobek.
Jak powiedziałem, tak zrobiłem. Zabrałem się za kopanie, które przerwał mi na chwilę Pesiek, czyli widz, który chciał dać mi donata.
Generalnie Pesiek powiedział, zapytał się mnie, czy chce donate'a. Okej. Co? No, ale kilofa to mi nie da, to pewnie jego, to na pewno by mi nie dał. Dobra, ale w sumie magiczna butelka to jest 15 milionów chyba, jak dobrze kojarzę. O, dziękuję bardzo. Tak, 14,5 miliona. Widzę, to najtańsze są.
Pesiek, bardzo dziękuję za donata, możecie zostawić łapkę w górę dla niego, a jak wy chcielibyście wystąpić w odcinku, to polecam grać na n1mc.pl. Ja wróciłem do kopania w międzyczasie, wystawiając też butelkę z donata, bo bardzo zależało mi na każdym dolarze.
Uwaga, uwaga. Ktoś kupił przedmiot za 15 milionów, czyli sprzedała się. Buteleczka się sprzedała. Patrzcie, ktoś kupuje, ktoś skupuje moje dusze, ktoś skupuje moje dusze. Ktoś skupuje moje dusze i to właśnie jest to, czego szukałem. To jest właśnie to, na co czekałem. Let's go, let's go, lol, lol, wszystkie kupił, wszystkie kupił.
Gdy zauważyłem, jak duży jest popyt na duszę, nie zastanawiałem się i postanowiłem wdrożyć plan destrukcji, który zakładał ostrą manipulację rynkiem, tak aby wyjść z tego na ogromnym plusie. Ale żeby to wyszło, musiałem najpierw nazbierać trochę dusz. Żeby usprawnić ten proces, zabrałem ze sobą kita elity i poszedłem dropić.
Ja jestem twardziel, nie boję się, idę. Idę i rozwalam tutaj wszystkich. A co mi tam? EC, booster dusz. Uruchamiamy. Dobra, booster dusz został uruchomiony, booster dusz został uruchomiony. Uwaga, uwaga. Szukamy teraz ludzi do zabicia. 5 dusz, 5 dusz. Jak słyszę Tridenta, to od razu dzida, co nie? Ja jestem twardziel, nie boję się, idę. O, kupują duszę, kupują duszę, kupują duszę. To mi się podoba, to mi się podoba. Wystawimy kolejne, wystawiamy kolejne od razu. Od razu wystawiam kolejne. Idealnie się to składa. Akurat wróciłem na spawna. Fajnie, fajnie. 550 są. Uuu, ej, dobra, dobra, rozumiem, dlaczego wykupują. Okej, no to ja co? 599 wystawiam teraz w takim razie kolejne. Zobaczymy, czy będą schodzić. Jak będą schodzić i będą droższe znowu, to wtedy będę wystawiał jeszcze za wyższą cenę.
No niestety, kolego, niestety. Sorry, ziomek. Wybacz mi, ale musiałem. Musiałem to zrobić. Mam jakieś itemki 24. Szybko, szybko, szybko. Wyszedłem, wyszedłem, zdążyłem. Chyba nie uderzył mnie, chyba nie uderzył mnie. Błagam, powiedz mi, że nie uderzył mnie. Bo jak ja straciłem itemy, załamię się, załamię się. Błagam. Proszę, proszę, proszę. Nie uderzył mnie. Kurde, uderzył mnie, straciłem. Straciłem wszystko, uderzył mnie. Ja. No i chyba właśnie zrąbałem sobie, bo tu widzę, że tu pełno, już teraz patrzcie, tu jakieś 26 biegają, wszyscy.
Nie ukrywam, po tej niefortunnej śmierci moje morale mocno podupadło, dlatego odpuściłem sobie na tamten moment dropienie dusz i postanowiłem, że ruszę z moim planem.
Mi się sprzedawały po 500, więc może te po 400 bym skupował i sprzedawał je za 500. Dobra, kupuję wszystko tutaj. O, ja kupuję teraz te za 400, bo tu widzę, że ludzie ciągle wystawiają. I będę je sprzedawał za drożej, bo na pewno będą mi schodziły po 500, bo mi schodziły po te 500. I jakby ktoś jeszcze tutaj zaczął skupować te za 500, to w ogóle by schodziły po te 575, co tutaj miałem wystawione kilka. No i mnie zrzucili. <laughs> No nie, no nie. <laughs> Znowu się zaczyna. Aha, rzucili mi kieł, żeby mi zabrać miecz. W ten sposób. <laughs> Oddać ci? No w teorii to nie musisz, ale jak chcesz, to byłoby miło. Chłopaki mnie tu gnębią. To odcinek, Ezy mnie gnębią. Ja nie wiem, ja już mam dość. Dlaczego tak się dzieje? Ja chyba muszę tam do nich dołączyć, żeby mnie odpuścili. Naprawdę już. I za 575 też zeszły! Co? <laughs> Dobra, i dobrze, że ja kupiłem to za 400 teraz, wystawiamy za 600. 1 za 600. Przecież to jest chore. Wystawiamy za 600 teraz. Schodzą za 600! O shit, szybko. Dawaj, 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 bo to trzeba... Póki to działa, póki to działa. Od najtańszych? Jo, za 700 jest najtańsza, 700 jest najtańsza. Sprzedaj 700. O, wymiana, chcesz wymiana? O, miecz 26. O, to ten, który mi ukradli. Dzięki, dzięki Lord Ripes. Chociaż jesteś honorowy, bo nie wszyscy tam w tych hezach są honorowi, ale no, jest jak jest. Dodają się za 700! Ja pierdzielę, ej dobra, znalazłem żyłę złota. I w tym momencie, patrzcie, ja sobie mogę stać w tym momencie na rynku od najtańszego i patrzcie, są za 360, kupuję, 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 kupuję. I są za 700 najtańsze. I dosłownie ja tu mogę teraz stać. O, 400 kupuję. 360 pewnie, że biorę. 600 biorę, za 700 też zejdą. I ja mogę teraz tutaj sobie stać, kupować duszę na bieżąco i wystawiać za 700, bo oni będą w koniec końców musieli kupować te. To jest coś wspaniałego, ja nie mogę. Money glitch, normalnie infinite money glitch znalazłem teraz.
Cena z 400 tysięcy wzrosła aż dwukrotnie, czyli do 800 koła. Plan działał nawet lepiej niż zakładałem, więc nie odpuszczałem, póki to działało.
W sumie, bez kitu właśnie ktoś potrzebuje od razu To będzie może też kupował w większych ilościach. Może ja właśnie powinienem zobaczyć, czy się opłaca wystawiać właśnie w stakach. Po 16 za 8 milionów, czyli po 500 koła. To też jest OP dla mnie. Ja kupuję za 500 i sprzedaję za 800. Kupuję to. To jest tak za 45 milionów. O, widzę, że to ktoś wystawia po tyle, że one tyle chodzą niby. Ej, dobra. To jest w sumie fajne, bo ja teraz wywindowałem cenę do 800 koła. I to bym wystawił od razu slash sprzedaj 64 za 45 milionów, tak? No i dobra, wystawione za 45 milionów. Ja jeszcze mam w ECK-u swoje. Okej, i teraz te będę wystawiał dalej. Czekaj, znowu mi została jedna? To by mogło... No! Co? <laughs> Czekaj, bo ja nie dowierzam. Ja muszę to zobaczyć na własne oczy, od najdroższych. Ej, dobra, co jest? Wszystkie trzy staki, które były wystawione, ktoś kupił. Ej, dobra, teraz jest taki deficyt dusz, ja wszystkie wykupiłem. Ja pierdzielę, 45 milionów. Jakiś psychol, jakiś psychol. Wykupiłem praktycznie wszystkie, wykupiłem praktycznie wszystkie. Ja mogę teraz taką cenę wywindować. 850 są. Dobra, ja wystawiam po 800, ja wystawiam po 800. No nic, no teraz wystarczy czekać tak naprawdę. Teraz czekamy, więc jak czekam, to mogę w sumie schować to, co mam i idę dalej dropić te dusze. O kurde, <laughs> o kurde! <laughs> Co tu się dzieje? Dobra, ale nie bijcie mnie, nie bijcie mnie, proszę, nie bijcie mnie. Nie bijcie mnie, proszę. <laughs> Chłopaki do screenka. Tak, zróbcie screenka, fajnie, fajnie. Postójmy jeszcze tak 4 sekundy, 3, 2, 1. Dobra, dobra. Okej, okej. Może jest szansa, że mi odpuszczą, może jest szansa, że mi odpuszczą. Coś tutaj właśnie... O. O, dzięki. Dzięki. Yo! Dostałem miecz 27. Czy ja go nie chcę sprzedać? 30 milionów kosztuje. W ogóle miecz 26 kosztuje 22 miliony. Ej. Te 19, 22, to za 20 bym sprzedał. 27 za 30. Ej, dobra, ten miecz Sonika wydaje mi się, że mógłbym wystawić, więc sprzedamy go sobie. Chodź, chodź, o i ty zrób to, co? Ha, to mam zrobić. Stąd? Stąd? Stąd mam zrobić 180? Dobra, to jest do zrobienia. Udało się, udało się. <laughs> Haha, udało się. W szoku, ziomek w szoku, ziomek w szoku. Miałem zrobić 180 o itemy, więc jestem ciekaw, co mi tutaj zaproponuje. O, ej, dostałem chyba monetę 16 milionów, tak. Yo, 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 yo! Dziękuję bardzo. Czekaj, co jest? Chłopaki z S mnie chyba kochają jednak. Jednak mi nie przeszkadzają. Spodnie 27. 20 milionów! Wszystko stoi. Na razie duszę ściągam i wystawiam to za 19 milionów.
Nie ukrywam, brakowało jeszcze sporo pieniędzy, ale nie chciało mi się już dropić dusz na strefie bez elek, więc odpaliłem sobie serial na drugim monitorze i poszedłem kopać na bezpiecznej. W międzyczasie skupowałem też tańsze dusze. Co najlepsze, zeszły mi spodnie i miecz, które wcześniej wystawiłem, co dało mi zawrotne 180 milionów na koncie.
Mam 183 miliony, to nadal jest bardzo mało. W sumie to jest dopiero połowa tak naprawdę.
Generalnie ja w ECK mam jeszcze duszę. Staka duszy mam i może ja je też wystawię za te 45 milionów, jak ostatnio, <laughs> może ktoś się skusi. Znaczy kupować duszę za te 300-400 do staka i potem sprzedawać je załóżmy w staku dużym za te 700 od sztuki około, co nie? Czyli te 45 milionów. Bo wydaje mi się, że ludzie jak już kupują, to właśnie kupują te duże staki, no bo po co mają siedzieć na tym rynku i próbować wyhaczać te promocje, jak mogą sobie kupić od razu z staka i tyle, co nie? A jak ja będę utrzymywał tą cenę ciągle około 800 tysięcy, no to wydaje mi się, że to wyjdzie mi tylko i wyłącznie na plus, więc w sumie chyba to spróbuję teraz tak zrobię. Sprzedaj 64 za 45, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobra, generalnie minęło trochę czasu od momentu, jak ostatnio tutaj byłem, więc chwila prawdy, uwaga, rynek. Czy sprzedały mi się moje przedmioty? Błagam, oby tak, oby tak. Chwila prawdy, uwaga. Dobra, ej, dobra, miecze są, miecze są, miecze są. Okej. Dusza nie. Ale okej, ta dusza się sprzedała, ta też. To też się sprzedało, kilo się sprzedał. I uwaga, czy się sprzedały stak dusz? Błagam, błagam. Uwaga. Tak! Dobra, i uwaga, ile mam pieniędzy? 242 miliony, o nie, to jeszcze mi brakuje. Właśnie, pytanie brakuje, czy to w ogóle jeszcze jest na rynku? Bo jak nie ma na rynku, w sumie nie pomyślałem o tym, ja poszedłem i teraz, kurde, może nie być. Nie, proszę. Nie, nie ma. O, jedyna jest za miliard. Kurde, chyba będzie trzeba się ogłaszać. Może ktoś mi sprzeda taniej. W sumie, bez kitu, może uda mi się po prostu taniej ogarnąć. Dobra, czekajcie, ja sobie napiszę po prostu. Kupię księgę odporności. Oferty na /MSG. Dobra, ja sobie w takim razie popiszę tutaj trochę, a w międzyczasie pójdę sobie po prostu na strefę premium. No i chyba trzeba będzie pokopać, trzeba będzie dobić tutaj te przynajmniej 250 milionów, żeby była okrągła liczba, bo takich 240 to pewnie nikt nie będzie chciał, a 250 już trochę lepiej brzmi. To jest ćwierć miliarda, ćwierć miliarda. No i też będę patrzył na rynku, bo może się jakaś pojawi. Dobrze by było, żeby się jakaś pojawiła. Właśnie, a w ogóle dusze, jak wyglądają dusze teraz? Okej, no dobra. Jest ich sporo, jest ich sporo. Ja jeszcze dusze w WC-ku przecież kupowałem. Dobra, ej, mam jeszcze jednego staka, tylko że staka mi już pewnie nie kupią. Dobra, ja to rozłożę jakoś. Za 10 milionów, dobra, wystawione. To wystawione i to też wystawione. Ktoś kupił, ej! Co jest? Od razu kupili! Nie pomyliłem się, nie pomyliłem się. Dobra, tam zabierzemy i wystawimy te 29. Te 29, dobra, wystawię za 14 milionów. Może ktoś, może kupię od razu. Kupię księgę odporności. Kolejne mamy 14 milionów. Szczerze? Ja nie wierzę w to. Te dusze naprawdę mega schodzą. Mega, mega dobrze schodzą. Ja się bardzo cieszę z tego tytułu, no bo mam 280 milionów. Ja pierdzielę, tylko teraz trzeba znaleźć gościa, który mi sprzeda książkę. Kupię księgę, błagam. Muszę patrzeć też ciągle rynek.
Może ktoś... Wystawiona, ej, Marcelox zostawił 390. Ty, piszę do Marceloxa, slash MSG Marcelox, nie. Musi być na drugim CH. Dopiero wystawił, więc musi być na serwerze. MSG. Nie no, wystawił i poszedł sobie? No co ty gadasz? 390 milionów, za dużo. Dobra, jeszcze trochę pospamię i liczę na to, że ktoś serio będzie chciał mi ją sprzedać taniej.
Niestety nikt się do mnie nie odezwał, ale na szczęście w pewnym momencie, gdy wszedłem na rynek, moim oczom ukazało się to, czego szukałem.
Jest księga. 265 milionów! Kupuję! No way! No way! Zrobiłem to! Nie wierzę! 265 milionów! Jaka jest na to szansa? Nie wierzę. Mamy oficjalnie księgę odporności, a to oznacza, że mogę ją oficjalnie włożyć do moich spodni. Oficjalne dodanie odporności na spodnie. Proszę bardzo. Pyk. Mamy to. Mamy to. I takim oto miłym akcentem wypłukałem się totalnie z pieniędzy, które zebrałem. Dlatego widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, dziękuję bardzo. Narka!